Dzień dobry. Nazywam się Karolina Klecha-Tylec, jestem kierownikiem Katedry Międzynarodowych Stosunków Gospodarczych. Dlaczego popieram pana profesora Stanisława Mazura w jego staraniach o objęcie zaszczytnej funkcji rektora naszej alma mater? Pan profesor Stanisław Mazur jest osobą bardzo konkretną, kompetentną, rzetelną, bardzo pracowitą, umiejącą kierować dużymi i zróżnicowanymi zespołami ludzi. Wiem, to są atrybuty wielu osób. Co zatem w moim przekonaniu w sposób szczególny uprawnia pana profesora o ubieganie się o tę funkcję? To jest ogromna wiedza i doświadczenie w zakresie funkcjonowania instytucji publicznych. Miałam okazję przekonać się o tym jako uczestnik konferencji w ubiegłym roku, która była finałem kilkuletniego projektu kierowanego przez pana profesora dotyczącego zmian w szkolnictwie wyższym. Jestem przekonana, że wiedza pana profesora nie ogranicza się tylko do uczelni ekonomicznych i tylko do granic naszego kraju. Wiedza i doświadczenie daleko wykracza poza Polskę. Jestem przekonana, że pan profesor będzie tę wiedzę adaptował na nasze warunki, odpowiednio je modyfikując do naszej wspólnoty. Wspólnota wielkich możliwości to nie tylko hasło wyborcze. Głęboko wierzę, że to są i to będą realne działania, które pan profesor Stanisław Mazur od początku swojej kadencji będzie realnie wdrażał w życie. O ile oczywiście powierzymy mu ten mandat. Dziękuję Państwu za uwagę.